Mój rząd 13 jest już ukończony. Na razie w ten sposób nam się to układa. Teraz rozpoczynamy rząd 14. Zaczęłam od motywu i wykonujemy 4 oczka łańcuszka. I teraz wykonujemy pół słupek tutaj na łączeniu tych naszych, tego łańcuszka tutaj, na tym łańcuszku z 4 oczek pomiędzy motywami wykonujemy pikot, wykonujemy półsłupek. I teraz w tym miejscu wykonujemy pikot z 3 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I wracamy się, wkłuwamy z powrotem w ten półsłupek pod dwie niteczki. Mam nadzieję, że to było widać, czyli mamy 4 oczka łańcuszka, półsłupek, 3 oczka łańcuszka i teraz tutaj wkłuwam się pod dwie niteczki i oczkiem ścisłym łączę, zamykam ten łańcuszek i to jest właśnie pikotek. I teraz znów robię 4 oczka łańcuszka, motyw. Mamy wykonane te dwa motywy, 4 oczka łańcuszka, półsłupek, pikot, 4 oczka i znów motyw. Teraz będziemy zamykać już nasz kwiatuszek. Zaczynamy od 6 oczek łańcuszka. I teraz od razu w tym kwiatuszku na środku wykonujemy płatek z podwójnie nawijanych słupków. Już nie musimy tutaj robić 4 oczek i się bawić w tą stronę, tylko tak jak mamy, wykonujemy płatek. Wkłuwamy się w środek i przerabiamy. Nie do końca oczywiście. Już mamy 2, 3 i ostatni raz 4. I zamykamy w ten sposób i 6 oczek łańcuszka.
I znów wykonujemy motyw. Oczko łańcuszka, 4 oczka łańcuszka, półsłupek, 3 oczka, pikot, 4 oczka i znów motyw. W ten sposób. Przypominam, że kiedy robimy pikoty tutaj na środku, robimy półsłupek, 3 oczka łańcuszka i wkłuwamy się pod dwie niteczki w pikocie. Tak przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w rzędzie 15. Mam ukończony rząd 14, rozpoczynamy rząd 15. Zaczynamy od motywu, który już wykonałam. Teraz wykonujemy 4 oczka łańcuszka i pikot mniej więcej na środku, to i tak nam się będzie ładnie układało, pod łańcuszkiem wykonujemy najpierw oczywiście półsłupek, tutaj pikot zamykamy oczkiem ścisłym. Teraz wykonujemy 4 oczka, przeskakujemy ten pikot tutaj i na następnym łańcuszku półsłupek i 3 oczka zmieniamy w pikotek w ten sposób. 4 oczka łańcuszka, motyw, oczko, motyw, tu, czyli w ten sposób. Teraz 10 oczek łańcuszka, I od razu wykonujemy motyw tu w motywie, czyli dwa podwójne słupki, oczko, podwójnie nawijane, przepraszam. I znów dwa podwójnie nawijane słupki, cztery oczka, tutaj pod łańcuszek wykonujemy półsłupek, trzy oczka i wkłuwamy się pod dwie niteczki. Robimy oczko ścisłe, czyli nasz pikotek. Cztery oczka. Ucieka. 2, 3, 4. Nad tym pikotkiem tutaj wkłuwamy się trzy oczka. Wkłuwamy się znów. Pikotek, cztery oczka. I tutaj już będziemy przerabiać nasze słupki podwójnie nawijane w ten sposób. I już pokazuję. Tak to wygląda. Mam ukończony rząd 15. Rozpoczynamy pracę nad rzędem 16. Ten rząd będzie takim wzornikiem jakby do kolejnych rzędów. Ja nie będę kolejnych rzędów pokazywać, ale wytłumaczę, w jaki sposób je zrobić. I wrócę, kiedy nasze płateczki będą już prawie połączone. Także teraz będziemy przerabiać kilka rzędów w taki sam sposób. A mianowicie rozpoczęłam od motywu i czterech oczek łańcuszka. Teraz za każdym razem będziemy robić tak samo, czyli najbliższe nas jest łańcuszek z czterech oczek, na nim wykonujemy pikotek. Czyli półsłupek, trzy oczka i wykonujemy pikotek. Później przed nami jest pikotek i jakby zakrywamy go czterema oczkami łańcuszka.
I pomiędzy tutaj pikotkami następnymi wykonujemy półsłupek i pikotek. 3 oczka pod dwie niteczki i przerabiamy. Znów 4 oczka łańcuszka. Znów przed nami pikotek, dlatego znów przykrywamy go, czyli przechodzimy do następny łańcuszek, robimy półsłupek i 3 oczka łańcuszka jako nasz pikotek. I 4 oczka łańcuszka. Podwójnie nawijane słupki. Oczko. W ten sposób. I teraz narzędzie w rzędzie poniżej mieliśmy 10 oczek łańcuszka. Teraz, aby ten nasz płatek się schodził, robimy 8. W kolejnym rzędzie znów o 2 mniej i w każdym kolejnym rzędzie o 2 oczka łańcuszka mniej, aż do momentu, w którym te nasze motywy będą się spotykały. Czyli teraz wykonujemy 8 oczek. 3 i podwójny słupek. Uciekło, ale to nic, szybciutko naprawimy. Nie chce mnie słuchać teraz coś ten kordonek. Hop i hop. I tak to będzie wyglądać za każdym razem, aż do momentu zejścia się tych naszych motywów nad kwiatuszkiem, bo te tutaj będą się rozchodzić, natomiast tutaj będzie nam się to pięknie łączyło. Czyli w następnym rzędzie znów mamy łańcuszek z 4 oczek, czyli tu robimy na nim pikotek już po 4 oczkach, znów pikotek tu będzie, 4 oczka, pikotek będzie w tym miejscu, po środku, pomiędzy, znów 4 oczka, pikotek pomiędzy, znów 4 oczka i pikotek na kolejnym łańcuszku i 4 oczka, motyw. Wtedy tutaj już robimy 6 oczek, później 4 i zostaną nam na końcu 2 oczka łańcuszka. I tak przerabiamy aż do momentu, kiedy nasze motywy już będą się ze sobą schodzić.
Tak jak mówiłam, przerobiłam sobie rzędy tutaj aż do praktycznie końca naszego płatka. Tutaj te nasze pikotki tak się prezentują. Ja już sobie w tym kolejnym rzędzie, który chciałam teraz pokazać, rozpoczęłam. Wykonałam motyw i znów przerobiłam tak jak zawsze 4 oczka pikotek, 4 oczka pikotek przez całą długość pomiędzy poprzednimi pikotkami i wykonałam znów 4 oczka i motyw. I teraz pod spodem mamy dwa oczka łańcuszka i teraz wykonujemy tutaj od razu po wykonaniu motywu motyw, czyli od razu te nasze podwójnie nawijane słupki w ten sposób z oczkiem. Coś mi się kręci ten kordonek. Przerwy. W ten sposób. I oczywiście później znów pikotki w ten sposób. Czyli teraz, kiedy pod spodem były dwa oczka łańcuszka, wykonujemy już słupki obok słupków, czyli tutaj pomiędzy tymi naszymi motywami tak zwanymi nie mamy już żadnej przerwy. Przerabiamy cały ten rząd i ja wracam w kolejnym rzędzie, pokażę, jak go wykonać. Zostaną nam dwa ostatnie rzędy i to będzie koniec naszej serwety, czyli przerabiamy ten i jeszcze dwa rzędy i będziemy kończyć.
Ja już ukończyłam ten rząd, w którym łączą się nasze motywy ze sobą. Połączyłam ostatni i od razu pokażę, jak wykonać kolejny, dlatego że kolejny rząd będzie różnił się tylko w tych miejscach tutaj. Natomiast tą całość przerabiamy dokładnie tak samo jak do tej pory. Mam połączone te dwa motywy ze sobą. Wchodzę oczkiem ścisłym, momencik, pod te dwa motywy. I teraz wykonuję tutaj motyw. 4 oczka w ten sposób, czyli jest on tutaj na łączeniu naszych tutaj motywów. Teraz wykonujemy 4 oczka łańcuszka i łapiemy tu półsłupkiem na tym naszym następnym łańcuszku. On będzie lekko przesunięty, ale to nic nie szkodzi. Tu robimy pikotek i znów 4 oczka. Jeszcze tutaj to tak złapię. W ten sposób. Ten rząd nam się lekko, ten motyw nam się będzie lekko rozsuwał. Te pikotki podejdą do góry, także tym się nie przejmujcie. I tak przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w ostatnim rzędzie naszej serwety. Ja już swoją serwetę ukończyłam. Nie robiłam kolejnego rzędu, o którym mówiłam wcześniej w przypadku tej serwety. Natomiast w przypadku poprzedniej serwety zrobiłam ten rząd. I teraz wytłumaczę, w jaki sposób. A mianowicie Oczkami ścisłymi należy wejść tutaj w środek motywu, czyli pomiędzy te nasze słupki wchodzimy oczkiem ścisłym. Tutaj wykonujemy półsłupek, pikotek, 4 oczka, pikotek i tu już przerabiamy tak jak zawsze. Przerabiamy całość, na każdym z tych motywów wykonujemy pikotek po 4 oczkach łańcuszka i tu na samym końcu łączymy się po 4 oczkach oczkiem ścisłym z tym pikotkiem i na tym polega ten ostatni rząd. Ta biała serweta jest nieco mniejsza, węższa mi wyszła, robiłam ją chyba troszkę bardziej ściśle. Poza tym ten kordonek jest dużo bardziej taki sztywny i on się jakby od razu lepiej układa. Jakby była co najmniej rozciągana, a nie było z nią robione nic jeszcze. Tu pokażę tak na brzeżku. Bardzo ładnie prezentują się te nasze pikotki. Przyznam, że ten fragment to jest fragment, który zobaczyłam na jednym z filmików jednej z pań odnośnie pisanki. Zrobiła pisankę właśnie tym wzorem. Bardzo mi się ten wzór spodobał i postanowiłam go właśnie wykorzystać do serwety. Tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że robótka się podobała. Tu pokażę jeszcze raz tą dużą. Ona, ta większa, mimo tego, że były w zasadzie z tego samego, ten sam wzór robiony, tylko inny kordonek, około 44 cm ma. Ta jest troszeczkę, ta biała jest troszeczkę mniejsza. Niedużo, drobna różnica, ale widać, że jest to już jest inaczej. Tak się prezentuje. Tutaj ten brzeżek, sam koniec wygląda troszkę inaczej. Jeżeli macie ochotę, możecie dorobić jeszcze kolejny rząd. Tak naprawdę możecie tych rządów zrobić więcej, z tym, że w pewnym momencie trzeba by było dodać więcej oczek łańcuszka tutaj pomiędzy pikotkami. To znaczy się tutaj zawsze mamy 4 oczka, ale w pewnym momencie serweta zaczęłaby się schodzić, ponieważ skracałaby nam się tutaj ta Serweta by się rozszerzała, a oczka zostawałyby takiej samej ilości i zaczęłoby to nam się maleć. Zaczęłoby się to nam zmniejszać, dlatego w pewnym momencie trzeba byłoby zacząć dodawać oczka i już te odległości i tak samo te nasze przestrzenie, które tutaj mamy, zaczęłyby po prostu robić się coraz większe i już myślę, nie byłoby takiego efektu. Jakiś tam fragment można ją powiększyć jeszcze, ale myślę, że już później nie ma to większego sensu. Tak się to prezentuje. Mam nadzieję, że robótka się podobała. Oczywiście wszystko należy wprowadzić, odciąć niteczki i albo rozprasować, albo ją poupinać szpileczkami, rozciągnąć po namoczeniu, po wykrochmaleniu, to już od Was zależy, jak to będzie wyglądało. Życzę powodzenia.